Cześć Skorpiony, witam Was bardzo serdecznie na Waszym czytaniu wiosennym, miłosnym, <laughs> uczuciowym. Tak jak obiecałam, tak też dzisiaj właśnie dla Was te karty rzucam na tą wiosnę, żeby zobaczyć, skoro ta przyroda budzi się do życia, to żeby zobaczyć, co też u Was, czy Wy się obudzicie, czy się nie obudzicie, czy rozkwitniecie, no to po prostu co tam w tych uczuciach się zadzieje. Moje kochane, karty są dla Was oczywiście przetasowane, uczucia Skorpion. I też tym samym zobaczymy, co w tych uczuciach na wiosnę, tegoroczną oczywiście wiosnę, u wszelkich skorpionów, do których uda mi się oczywiście dotrzeć, karty nam, słuchajcie, pokażą. No więc wyciągniemy sobie trzy karty, moi drodzy, i przeczytam je Wam na wszelkie możliwe sposoby, na jakie uda mi się rzucić, znaczy to, co zobaczę, tak? To, co uda mi się po prostu w tych kartach zobaczyć dla Was. I też tym samym poproszę o karty na uczucia dla skorpiona. Karta pierwsza. Widzę, że część z Was po prostu jest gotowa rozpocząć jakąś nową relację, nowy związek, nowy rozdział swojego życia. Tak jakbyście po prostu dojrzały do tego, moje drogie skorpiony, żeby po prostu ruszyć naprzód, żeby wejść w jakąś relację, być może podążyć dalej w tej relacji, być może wejść na wyższy poziom tej relacji, tak jakbyście wypatrywały być może kogoś albo czegoś w swoim życiu, tak? No w tej, w tej kwestii oczywiście uczuciowej, bo to o tym tutaj rozmawiamy. Ale przede wszystkim zwróćcie też uwagę właśnie, jak te, ten mężczyzna, ta, ta postać, nazwijmy to w ten sposób, stoi na brzegu, tak jakby czekała za swoim statkiem, który ma podpłynąć i on jest gotowy na ten statek wsiąść. Czyli tutaj jak najbardziej możemy mniemać, drogie skorpiony, że wy jesteście w tej gotowości, żeby rozpocząć coś nowego. Zaraz zobaczymy, w którym kierunku to dalej będzie podążało. Skorpiony uczucia. Wy czegoś, moje kochane, bardzo mocno też strzeżecie. Być może jesteście gotowe na coś, ale też jednocześnie macie takie poczucie jakby strzeżenia własnego wnętrza. Tak jakbyście nie do końca chciały odkryć swoje karty. Być może jesteście gotowe, ale nie mówicie tego, tego komuś, tak? Być może w pewien sposób trzymacie to jeszcze gdzieś głęboko w tajemnicy. Być może byłyście kiedyś na przykład zranione i w tym momencie jakby delikatnie jesteście na coś gotowe, ale też uważacie na swoje własne emocje. Być może nie mówicie o tych emocjach, tak? Być może klarownie nie stawiacie jakichś rzeczy, że na przykład słuchaj Zenek, czy tam Kaśka, kocham cię, chcę z tobą być. A być może utrzymujecie to po prostu w tajemnicy, tak? Być może wy jesteście na coś gotowe, czekacie za tym statkiem, a ta druga osoba, załóżmy, tak? Nie do końca przedstawia wam się otwarcie i klarownie mówiąc, czego chce. Być może to są uczucia skrywane, może to są wasze gotowości, o których po prostu nie mówicie. Z tytułu no chociażby tego, że nie chcecie zostać zranione, tak? W pewien sposób. Być może jest to dla was ogromnie ważne. Być może to ta osoba jest dla was ogromnie ważna, bo jednak mimo wszystko bardzo mocno tulicie ją do serca i stwierdzacie, jesteś dla mnie całym skarbem.
skarbami całego świata. Chcę być tylko twoja, chcę cię tulić do własnego serca, tak? Chcę, żebyś był przy mnie blisko i wy w tej gotowości na to w tym momencie jesteście. Przedstawiam, słuchajcie, kilka wątków, tak? Bo to może tyczyć się tak naprawdę wielu kwestii. No i jeszcze jedna karta dla Skorpiona na te uczucia. Karta Słońca. Powiedzie Wam się wszystko, moi kochani, więc e, obojętnie za czym tutaj nie czekacie, obojętnie e, na co nie jesteście gotowi, e, czy Wy chcecie w coś wejść, czy nie chcecie wejść. Jeżeli ktoś jest dla Was całym światem, czyli e, być może i chcecie z tą osobą po prostu się zjednać, być, to karta Słońca mówi, że powiedzie Wam się to, co sobie tutaj planujecie, to, czego chcecie, to, do czego zmierzacie. Tak? To, co jest dla Was ogromnie ważne, to, co po prostu jest jakby mm, częścią Was samych, to, co byście chciały tulić do własnych serc, moi kochani, to tu karta Słońca wskazuje nam na tą sytuację, że to się uda, tak? Że w pewien sposób będzie ciepełko, będzie radośnie, będzie ogień również, taki żar gdzieś tam w Was, ale przede wszystkim taka sytuacja jest super, jest pomyślnie, jest szczęśliwie, bo karta Słońca dokładnie to pokazuje, że wszelkie jakieś sprawy się rozjaśnią, tak? Nabiorą klarowności, dadzą siłę napędową do przodu, więc moje kochane, no po prostu mega czas, mega czas w uczuciach dla Was. I moje kochane, jeżeli nie odnajduj-, nie odnajdujecie się w tej historii, którą tutaj przedstawiłam, to ja te karty jeszcze opiszę w pojedynczy sposób, po to, żeby pokazać to jeszcze na inne możliwości, bo być może jakaś grupa skorpionów bardziej się odnajdzie w takim czytaniu. Więc rozdzielamy sobie te karty. Może być taka grupa z Was, moje kochane skorpiony, która po prostu za kimś czeka. Wręcz, która wręcz wypatruje tego kogoś. Być może ktoś gdzieś wyjechał, tak? I Wy już tutaj w takiej nadziei wiecie, że ta osoba ma powrócić, albo chciałybyście, żeby wróciła i w pewnej nadziei wyczekujecie za tą osobą. No kiedy Ty się pojawisz? A kiedy Ty wrócisz? Albo wręcz wypatrują kogoś na swojej drodze, jeżeli chodzi o drogę uczuciową oczywiście, tak? Że chcielibyście, żeby w końcu ktoś Was zauważył, żeby ktoś w końcu pojawił się w Waszym życiu. Co niektóre z Was są w gotowości, tak jak powiedziałam to na samym początku, w gotowości wejścia w coś nowego. Albo wręcz Wy wchodzicie w jakąś nową relację, tak? I jakby w całym sobą jesteście na to otwarte. Jedne z Was po prostu wręcz na chwilę obecną bardzo mocno strzegą własnego serca przed zranieniem. Być może co niektóre z Was nie chcą przyznać się do pewnych uczuć względem innej osoby. Chronią to. Tworzą wszelkiego rodzaju tajemnice, do których dostęp masz tylko Ty, drogi Skorpionie. Być może ktoś w Waszym życiu nie chce wyjawić tych emocji, nie chce ich pokazać, tak? Strzeże ich. Tak jakbyście po prostu w pewien sposób nie chciały mówić o tym, co czujecie, albo ktoś nie chciał wobec Was powiedzieć, co czuje do Was, tak? To też jest taka sytuacja, w której Wy w pewien sposób No nie chciała, można by, mogłabym tutaj powiedzieć, że jakby w tym momencie dla Was liczą się zupełnie inne kwestie niż uczucia, ale nie chcę tej karty tak czytać, chcę tą kartę czytać bardziej pod kątem emocji, więc ja bardziej bym powiedziała, że jeżeli Wy strzeżecie swojego serducha, bo być może faktycznie zranił Was ktoś, tak, i w pewien sposób boicie się otwarcie wywalić kawę na ławę tak zwaną, tak? Czyli po prostu pokazać całemu światu swoje własne wnętrze. Więc taka grupa z Was również może być. No i taka, która po prostu będzie tej wiosny czuła tak naprawdę cudowny klimat pomiędzy sobą a kimś. Cudowny czas w uczuciach, ciepło, radość, przyciąganie, bliskość, zadowolenie. Dziewczy- słuchajcie, no nie chciałabym powiedzieć dziewczyny, słuchajcie, no w tej karcie tak naprawdę jest wszystko. Słońce. Co nam daje słońce? No daje nam energię, daje nam taki power, daje nam po prostu no mega, mega ciepło, żar, który możecie do kogoś czuć, tak? Wręcz. A więc moi drodzy, taka grupa osób również wśród skorpionów może się znaleźć, która będzie miała mega czas, jeżeli chodzi o kwestię miłości. Dobrze, moi kochani, tyle, tyle ode mnie. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak wy to widzicie, jak wy to czujecie, bo będę bardzo ciekawa. Poza tym, moi kochani, no ja od siebie życzę wam cudownej wiosny. Przede wszystkim takiej, w której będziecie czuli, że się rozwijacie, rozkwitacie, kochacie. I bądźcie po prostu szczęśliwi. Wszelkimi moi-, możliwymi drogami dążcie do tego szczęścia. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie.